Może czekajcie, może, od, ej, może odpalamy streama, co wy na to odpalamy
Menel.
<laughs> Nie, dostaniesz
streama?
Ma jeszcze pijaka od teraz.
bana.
Nie dostanę bana.
Dawaj, na YouTube'a! Zarabiamy kasę!
Ale zajebać czarnuchów?
Tyłu, tyłu, tyłu.
Czarnuchów? Czarnuchów? Nie.
Gabryś, ty też masz pijaka.
Idziemy!
Czemu?
Piwo plus nalewka to zły pomysł.
Dwa miesiące się...
Mam rangę... <laughs> Mam rangę P R i Menel.
Menel.
<laughs> Się nie zgadza! Halo!
Nie wiedziałem, że go wypuścili.
Dobra! Lecimy! Chłopaki, lecimy dur!
Znaczy wtedy jeszcze nie wiedziałem, co to jest.
Nie, to serio będzie oro, zobaczycie, będzie, naprawdę będzie oro. Mi się w głowie kręci w ciul, wiecie? Nie wytrzeźwiałem te.
Nie stój tu, tylko tu.
Serio? Dobra.
Do Gabrysia mówię, nie do ciebie.
Red mi się, kurna, no red mi się rozmazuje, ja pierdzielę. Czekajcie, już wytrzeźwiałem, już wytrzeźwiałem. Nie, no jak nie zabiliśmy tego Trundla, co się stało? Gdzie jest jungler? O kur... Znacznik, halo! Kindred, uwielbiam cię, dzięki za znacznik. Paki napalony, pa, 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 pa. <laughs> Nie dla ciebie, kurna.
Masz, masz Freeza tutaj na niej. Znaczy mam.
Ale ja jestem na górze, no, znaczy na dole.
Jesteś na dole.
A mit jest po
No bo...
Jesteś blisko.
środku, kurna.
A, okej, mam tutaj gankować. Na mida, na mida chodźcie, proszę. Chodźcie mid, chodźcie mid.
Okej. Chodź na mida, Wrex.
Chodźcie, no już idę. Ko o kurna, znacznik, jo!
Przez mida przejdź no! Zabijam.
Nie! No muszę, no kurwa, rzeczywiście. Paki, jestem takim U T P-kiem, ten Kindred. Ale po pijaku potrafię na spokojnie, wiecie, rozbombiać przeciwników, wiecie o co chodzi.
Wystarczy, że mi dasz ulta, jak będę umierał.
Ty nawet kiedy jesteś trzeźwy, to nie potrafisz.
Dawaj, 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 dawaj! Lecimy, lecimy bota, lecimy bota.
Nie, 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 idź stąd, idź stąd, <laughs> idź stąd.
Kurwa, jak to nie? Pierdalamy się! No co?
Nie ma trolla. O, jest troll.
Pierdzielamy się!
Ej, bo ja ginę.
Nie no kurwa!
Na midzie idzie na bota.
Czemu nie followowaliście ganka? Co wy robiliście? Co, co wy robiliście?
Ale o co ci chodzi?
Na bocie.
Czemu nie followowałeś ganka?
No.
No.
Ty się dziwisz? Jesteś niesprawny.
Kurwa, kurde!
Jesteś niesprawny.
Dobra, dobra, Żak się wybombia! Haha! Żak się wybombia.
Dawaj, stary, nie?
Co?
No
Klęcie jak gram.
Może zniszcz tego barda,
jednego kielona.
Nie, no nie, już nie!
póki masz...
No nie, na, nie, naprawdę, nie!
Kuba, jednego kielona musisz.
Oriana też idzie.
No nie, nie walimy już kielona, kurwa, tepują, ja pierdzielę!
Nie, idź stąd, uciekaj.
Nie no, Żak się wpierdala, chłopaki! Erkunia, pierdzielę, nie no, ale... Kurna, Markus!
Jednego, jednego. Kuzyn musi trochę...
Nie no, Markus!
Musisz się z kuzynem napić jednego.
Nie no.
Ale Kuba wali tu z nami cytrynówkę, jest dobrze.
Nie, nie, nie.
Gra z wami pijany, tak się nie robi, nie?
Markus! Markus, nie, już nie, już nie.
Bicie i bicie bossów. Wszystkich bossów bicie. I dobre luty wam życzę. Dobrych lutów.
Markus, nie, Markus,
Good game, good
I żebyś się cofał, ty tam stałeś ciągle, czego ty oczekiwałeś?
nie. No bo nie, bo... No, bo mi weszli z cytrynówką do pokoju, no kurna, no. Kurna, flashnąłem przez przypadek.
Się po prostu.
Siema! Uuu!
Dobra, Wrex.
Idziemy! Chłopaki, bijemy się!
Posiedź się.
Dobra, Wrex, wejdź na voice chat i jeżeli ktokolwiek chcecie słuchać, to będziecie słuchać na voice chacie, okej?
Nie, już
Uznajmy to jako tak.
Chillu.
Jestem skalującym się junglerem.
Jesteś pijany i masz zero trzy, nie jesteś skalującym się junglerem.
Ja też.
Nie jest okej, naprawdę. Zaufajcie mi, będzie zajebiście.
Słuchaj, raz ci zaufaliśmy już w Champ Selekcie, że nie strolujesz i wiesz co?
Dobra, rzeczywiście strolowałem.
To jest smutne.
Nie, bo mam dwa...
Nie jest smutne.
Słuchaj, tydzień temu szczęśliwie grałeś w Minecrafta, a teraz jesteś pijakiem.
Nie. Nie jestem pijakiem.
<laughs> Pomieszałem cytrynówkę z piwem.
Nie, bo to wszystko przez kuzyna, no. Nie, bo jakby kuzyn nie przyszedł... Nie, to nie jest tak.
<laughs>
Naprawdę.
Nie, tak, koniec.
Dobra, nie mamy tureta, elo.
Nexta biorę Leonę.
Pomocy w dżungli.
Nexta, nexta biorę Leonę.
Ale my nie zagramy nexta, bo teraz przegramy.
Nie no, zagramy nexta.
Na pewno nie z tobą.
Nie no, chłopaki, proszę. Nie no, proszę, nie, nie bądź na mnie źli, przepraszam. Bardzo się monitor kręci przed oczami. Ja nic nie widzę, nic nie widzę.
Tak, wiemy, powtarzasz to całą grę. Na przemian z już mi przeszło.
<laughs> No bo już mi przeszło, już mi przeszło.
Chodź, chodź, chodź!
No, dobra, bo tu jesteś, idę. Dawaj, dawaj, zestunuj go. Nie, no jak przegraliśmy clasha przeze mnie, naprawdę?
Wow.
Lecimy dół! Kinder, Kinder Power
Golda dostałem!
Zróbcie, zróbcie break.
Spike, Kinder Power Spike. Mogę iść A F K na, na pięć minut?
Nie ma więcej picia!
<laughs> Czemu?
To wszystko przez Zinkę moją, bo oni chcieli sprawdzić, że ja jestem wytrzymały. No i ciul, po dwunastu walnąłem.
Perfekta.
Ej, dobra, zaproś. O, jest.
Jednej osoby nie ma.
Ale ja naprawdę mało wypiłem, naprawdę. Słuchaj, naj, najlepsze to jest techno w tle. Ale spierdalaj tym wchuda w brata, co? Dam siebie jako Giga Koksa, okej?
Ej, możesz trochę mniej mówić na przykład.
Nie. Bo wiesz, w sensie ja się spodziewałem tego, że byłem ciekawy, jaka jest moja faza po alkoholu i się okazało, że moja faza to jest
No powiecie.
Zamknij mordę!
ciągłe gadanie. <laughs> Czekajcie, czekaj Kuba, to jest ciągłe gadanie i w dodatku gadanie z dupy, więc ogólnie to spoko, nie?
No czyli to, co jest zawsze w sumie.
Czyli prawie jak zawsze.
No dokładnie, tylko spotęgowane do potęgi ósmej, nie wiecie, o co chodzi.
Nie wiem, co ja zrobiłem. Co jest?
Co jest? Nie. Każdy teraz pisze o tym, że wodę zeruje. No kurna, walcie się wszyscy.
Wrex soluje
Piwo daj.
Jak szef. O.
Wrex soluje! Soluje kielony B T W napisałeś.
Ja nie Słuchajcie, ja nie jestem zgonowałem. Nie jestem zgonowany. Słuchajcie, ja mam twardą głowę. Słuchajcie, kurna, to jest tak twar, harda głowa, to jest niepojęte. dwanaście kilonów, noby. No. Żartowałem.
Okej, dobrze, dobrze, dałem, dobrze, dałem.
Dobra. Dałem. Pralka.
Co to jest?
Pralka.
No nie, no znowu Wrex.
Żyga, żyga przez R Z, wy jesteście kurna idiotami. Żyga przez R Z. Ej, czekajcie, jak się pisze żyga? Wait.
Przez R Z.
Kobieta maluje obraz.
O kurna.
Jeden, co takie proste?
No, na rozgrzewkę.
Zajebiście chłopaki, że kurna nie zaresztowaliście mnie. Wiecie co? Zajebiście jesteście.
Na rozgrzewkę to było.
Malowanie krajobrazu.
O, takie słodkie.
Czekajcie, co tu się stało? Czy co?
Wrex rysuje piwo i żyga na sztalugę.
<laughs> Ale wy jesteście zajebiści, wiecie, dzięki chłopaki.
Wrex Kindred nie intuje Clash równe as, bo jest kokesme.
Okej.
Chciałem napisać, Wrex Kindred nie intuje clasha, bo jest koksem.
Wrex pijany tłumaczy się ze swojej niekompetencji.
<laughs> Ale nie zasmajtowałeś, bo kuzyn mi nalewał znowu. A ja bez kitu!
Top jeden Katoska Reune.
A naprawdę! On mi, on mi, on mi wszedł w trakcie robienia tego! W trakcie robienia tego, jak on się nazywa, owo. On mi wszedł do pokoju z tym, z nalewką, w trakcie, czekajcie, w trakcie wszedł mi robienia rąbanego Harolda.
Zamknij ryj, mieliśmy nie mówić! Wrex! Wrex!
Rozumiecie?
Zgonuję.
<laughs> Ale nie, serio, naprawdę, piwo jest niedobre. Serio, piwo jest niedobre, rąbać piwo.
Wrex prosi brata o piwo, jakimś zezgonował obok nalewka.
O kurna.
Wrex pijany prosi Stasia o piwo.
Piwo lej.
Dobra, idę spać. <laughs> Bądź to. Jest...
Podaj piwo.
<laughs> Ja, jest clash?
Wrex bije siostrę na patostreamie.
A nie mam siostry, Sandro, kurna.
Ej.
Jesteś naprawdę pierdolnięty, nie mam siostry, chłopie.
Dwa złote.
Ja nie zdążyłem.
Step siostra.
Nie zdążyłem.
Step siostra. Nie wiem. Pralka.
Ktoś pijany wkleił globę do pralki.
Eee. Katoski. O kurna.
Wrex zeruje dwadzieścia kielonów i wkłada chuja w brata Piotra.
Nie. Echem. Echem, wal się, kurna, naprawdę.
Co?
Wrex pije wódę, ale mówi, że to woda.
Pierdziel się. Co? Czekajcie, napisałem dwa razy Wuda?
Chłopaki, dla woda piwo.
Ej, co? Napisałem dwa razy Wuda przez przypadek. Chciałem, poczekajcie. Chciałem napisać, że to jest
Oła!
Top jeden patostreamer.
Wrex, a pisałem Wuda przez przypadek. Ej, to naprawdę przez przypadek było. Co jest, kurna? Ja pierdzielę.
Wrex soluje kielny jak szef.
No dokładnie, jak szef, kurna. Jak szef. <laughs> Szef. Stasiu.
Pijany Wrex chleje trzynaście kielona z rzędu.
<laughs> Ej, no kurna, dobra. Chłopaki. Chłopaki. Jadę do was do Wrocławia. Kurna, jadę do was do Wrocławia.
No dobra.
O nie! Idę na chwilę.
Jadę do was.
Co za brzydkie rzeczy robi?
I idziemy na wódę.